A dziś podsumowanie matury próbnej, bo rozwaliliście absolutnie ten system oraz wasze pytania, moje odpowiedzi, no i zobowiązania, tak abyście komfortowo zdali maturę w maju. Chciałem powiedzieć, że lubię coś tam podtrzymać, ale by to było... No, beznadziejnie by to zabrzmiało, a więc... Cześć, tu Emil Lipski, no i moi drodzy, długo się zastanawiałem, jak rozpocząć ten film, żebyście zobaczyli, jak szczerą intencją, e, no, chcę was tutaj przywitać, bo moi drodzy, Ponad to, co zrobiliście, to, to jest, to jest jakiś po prostu wow. Ja, po prostu z całego, z całego naprawdę serca, chcę podziękować każdemu z osobna, czy zasubskrybował, czy nie zasubskrybował. Ale ponad 1000 subskrypcji wbiliśmy po ponad 48 godzin, moi drodzy. No to to jest jakieś. To jest, to jest. To się po prostu trzeba podziękować. No ja uważam, że to jest. To jest takie. Wiecie, no zobowiązanie. No, no, no wy daliście mi kredyt zaufania. Ja mam nadzieję, że go nie zmarnuję, bo naprawdę ten kanał o tym. Myślę, że nie ma takich kanałów za wiele, gdzie pokazuje takie rzeczy praktyczne z mojego życia, nie? Gdzie chcę się dzielić tym po prostu, co, co ja uważam, tak aby wam było łatwiej może w jakimś starcie na studiach, łatwiej może w pracę, łatwiej może założyć firmę, no bo wczoraj wystartowała też oficjalna już komunikacja o, o mojej firmie odzieżowej, o marce, która jest zupełnie inna niż wszystkie, bo tworzę ją z moją mamą, moi drodzy. Nie wiem, czy teraz wam pokażę, czym się różni ta, ta firma od innych. Zobaczcie, nawet ja specjalnie zrobiłem tak duży kaptur, żebym mógł sobie założyć go i bezproblemowo na słuchawki. No więc, no więc to, jest, to jest to, no. Ja wszystko robię z zajawki i mam nadzieję, że mm, no to rozumiecie i, i to doceniacie, więc jeszcze raz serdecznie dziękuję. Ale przejdźmy już do tematu tego odcinka, więc próbne matury. E, najpierw powiem wam, e, zaraz podpowiadam na wasze pytania, wkleję je, ale mm, najpierw chciałbym troszeczkę od siebie coś powiedzieć. Bo jedna rzecz mnie bardzo zaszokowała, bardzo, ale to bardzo mi zaszokowało, to, że niektórzy z was mają w e dziennikach swoich na przykład wagi z oceną 6, 7. Ja mogę tylko i wyłącznie takie oczy teraz zrobić, matura próbna z e, oceną, z wagą 6, to jest tak jakbyście dostali, no to też, no ja zawsze coś powiem takiego oczywistego, 6 ocen z wagą 1, no ale moi drodzy, to, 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 to sprawdzian jest chyba z wagą 3, jeżeli dobrze pamiętam, to tak jakbyście dostali dwa sprawdziany z tą wagą, co wam chcę powiedzieć, nie martwcie się ocenami, bo, mm, no... Po co mam owijać bawełnę? Nikt nie spojrzy na wasze świadectwo, tak naprawdę, chyba że na jakiejś uczelni to jest wymagane. No, to to są naprawdę pojedyncze przypadki, więc nie martwcie się tymi ocenami, jeżeli tam dostaliście dwójkę, czy trójkę, czy cokolwiek innego z matury próbnej, to jest po prostu nieudolny system naszej edukacji I, i nie jesteście temu winni, że ktoś sobie wymyśla, żeby wagę 6 ocenić maturę próbną, gdzie macie się spróbować, bo tak nazwa nawet mówi, więc no mi jest przykro, że tak to jest, ale trudno. Razem może kiedyś coś zmienimy, nie? Założymy grupę mm, nowoczesnych uczniów i studentów i może w końcu doprowadzimy do jakiejkolwiek reformy e, edukacji, bo to takowa jest potrzebna, no ale to już trochę odbiegam od e, tematu. Na pewno... System jest stary i trzeba po prostu przez niego przejść. To jest ta recepta na to. Swoją drogą, dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, jak wam poszło, z czym mieliście problemy. To ja będę wiedział, jak mogę wam pomóc ewentualnie jakimś filmikiem. Więc yy, czekam na wasze wypowiedzi, takie wiecie. No, nie to, że ja po prostu teraz mówię, napisz byle co w komentarzu. Tylko no po prostu napiszcie, z czym mieliście problemy, tak, abym ja się mógł włączyć w tą dyskusję, żebym mógł z wami porozmawiać, żebym mógł przeczytać yy, ogólnie o waszych przemyśleniach też dotyczących matur, jak wam poszło i, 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 i z czym po prostu macie kłopoty. A teraz przejdźmy do pytania. Blue Cob. Myślę, że tak to tak wymawiać ten nick. Może omówiłbyś ilość poleceń i typy zadań, jakie trafiają się na ustnym polskim? I jak to wygląda, że się siada i czeka i się przygotowuje kilka minut, a ktoś inny odpowiada? Ja w tym miejscu się zobowiązuję moi drodzy, jak coś robię, to już myślę, że robię na serio. Um, że przed majem, więc dlatego warto zasubskrybować ten kanał. Nie dlatego, że ja tak mówię, tylko to jest po prostu, wiecie, czyste podlicz, zyski i straty jo, więc e, podliczcie zyski i straty, ja oczywiście nagram e, więcej niż zawsze, bo wtedy to nagrywałem zajawki, a teraz widzę, no to jest proste, widać, że wam się to podoba, widać, że takie treści e, są trendy, widać, że YouTube e, też chce tych treści i chętnie wam je poleca, no to, to, to nie jest tajemnice ale jeżeli wy chcecie to oglądać, no to ja będę to nagrywał, no to jest proste, a więc e, tak, przed majem planuję nie jeden filmik, nie dwa, a dużo więcej, tak, abyście mogli się e, spokojnie m, przygotować do tego, żebyście wchodzili na przykład na maturę ustną jak, e, nawet nie, chciałem pójść do konfesjonału, ale to też bywa stresujące, więc e, po prostu jak do, do pokoju, do kuchni i e, pogadanie z rodzicami na przykład, nie wiem, cokolwiek, e, taki przykład, taki, to, oj, prawie mikrofon wywaliłem, taki, taki, taki wiecie, no wiecie o co mi chodzi, więc e, jak najbardziej zobowiązuje się. Żeby odpowiedzieć e, na ten komentarz filmem i e, maturę ustną, rozklepiemy, tak, e, bo czuję się najbardziej w tym mocny, no bo wiecie, już opowiadam do tej kamery 10 lat, e, więc e, może w końcu będę miał 30 tysięcy subskrypcji, <laughs> ale roz co sam, pojazd samego siebie, to jest to, więc e, no, więc 10 lat gadania do kamery, może coś z tego będzie i może coś w końcu będę mógł kogoś nauczyć, mm, tak więc... E, jak najbardziej ten temat będzie poruszony i to nieraz, bo to jest bardzo praktyczna umiejętność. To jest na rozmowy kwalifikacyjnej, też takie filmy e, już są, będą na kanale. To się wszędzie wam przyda, chcecie mieć lepszą pracę, musicie mieć gadane. Tak to, tak to niestety w tym świecie działa. Luzia Możdżonek, szanuję jego zdanie, kompletne wypowiedzi, inter-interesujący głos. Swoje chłopak przeżył, to i robi dobre materiały. Znaczy, może wiecie, no ja mam 21 lat, swoje czy przeżyłem? Nie wiem, ja się po prostu. E, jakiś tam plan sobie założyłem pod koniec gimnazjum, konsekwentnie go realizuję, i teraz e, można to troszeczkę obserwować przy okazji, będąc na kanale, bo z tym się dzielę, więc to nie jest tak, że ja jestem jakimś geniuszem. Nie, ja po prostu czytam tam, co trzeba i rozmawiam e, jak najwięcej się da, tak aby wyciągać i potem móc przekazywać to wam, więc to nie jest jakiś mój geniusz, tylko po prostu jakiś tam plan, bo, bo jak ktoś jest geniuszem, to musi nadrobić też planem. Tak, tak skończmy to pytanie. Milena Taramas. E, Mogłam to obejrzeć wczoraj, ale lepiej późno niż wcale. Super filmik. No widzicie? Dlatego jak... Y, dlatego no tutaj nie ma skakania do kiślu, więc tego wam nie zaproponuję do o, pełnego kulek basenu. E, więc jak chcecie się czegoś tam przy okazji zobaczyć, nie wiem, jak firma moja powstaje od zera czy coś, to dlatego jest warto dać ten dzwoneczek, tak aby nie przegapić tych materiałów. No. No. Olivia Kundera. Zrobisz filmik na temat matury z y, angielskiego. Tak? No nie wiem, tutaj musicie mi powiedzieć sami, e, czy byście chcieli. Mi się wydaje, że z ustnym e, może można fajnie zaaranżować. Może byśmy zrobili e, m, z jakimś nauczycielem, jak to wygląda. Mam zaprzyjaźnionego nauczyciela angielskiego, który bardzo dobrze ma opracowany schemat maturalny. Jeżeli byście coś takiego chcieli. No nie wiem, no nie wiem, no są możliwości, mamy wiele miesięcy, więc też dajcie znać, co o tym sądzicie. Ale jak najbardziej z angielskiego myślę, że z ustnego nagram dużo, bo znowu to jest moja działka, pomimo, że ja jestem, nie jestem orłem, to codziennie teraz tak naprawdę obracam się w środowisku pracy w języku angielskim, więc no wiecie, no gramatyki to was może nie nauczę, ale jeżeli chodzi o obycie i e, powiedzenie jak to, jak wygląda matura ustna z angielskiego, tak abyście się nie stresowali i tak abyście konkretnie wiedzieli co robić w danym momencie, nie wiem, jak, jak coś się stanie, to żebyście się po prostu wtedy nie zacięli, no to, no to, myślę, że coś takiego możemy zrobić. No i teraz pochodzimy płynnie do tego pytania, nawet tego nie planowałem. Play Games Polish, e, ustny polski, boję się zawiechy. No widzicie, znowu, no na to jest, powiem wam teraz 30 sekund, No to jest proste, proste w tym momencie, Prosty sposób. Widzicie, teraz zrobiłem pauzę i dla Was to nie było naturalne. Znaczy, w sensie, dla Was to było bardziej naturalne niż taka pauza jak. Eee... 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 Widzicie, eee... To trzeba się nauczyć reagować bardziej na daną sytuację, a więc, eee... pauza to jest. To też da się zaaranżować tak, żeby to było jak taki element zadumy. Pomimo, że w tym czasie wy sprytnie nie wiecie, co powiedzieć, albo nie znacie słówka i szukacie go w głowie trzeba to płynnie wpleść w wypowiedź i da się to zrobić więc to nie jest jakaś jakaś, jakaś tam rzecz rocket science nie skoro jesteśmy przy angielskim Perixes, najbardziej obawiam się ustnego z Polaka. No to, to trochę już powiedziałem, nie? Trochę już powiedziałem, że e, no jak najbardziej. Mm, lubię sobie tak coś tam, nie wiecie, chciałem powiedzieć, że lubię sobie coś tam podtrzymać, ale by to było, no beznadziejnie by to zabrzmiało, a więc mm, y, tak, usna e, z Polaka jak najbardziej, jak najbardziej wchodzi w grę. I to już myślę, że odpowiedziałem, że nie tylko o samej formie i jakiejś tam symulacji tego, jak to wygląda, ale o bardziej takich trikach, które się przydadzą raz, że w życiu, a dwa, że no już na, na samej maturze, jak tam wybrnąć bez tych lektur, no bo przecież. To się zdarza, że ktoś tam lekturę nie przeczytał. Jok w Dwa gwiazdka. <laughs> no nie mogę. Mogę przydać jakoś inaczej. Ten nikt, no ale się nie da. Słuchajcie, Mila, dzięki niemu fajnie zdałem maturę. Usnął, odwołując się do em, tekstu z piosenki Tako. No widzicie, da się, da się. To, jest, to są najlepsze tego przykłady. Poczytajcie sobie komentarze pod tymi filmami, jak zdać maturę. Macie oczywiście, jak zawsze, linki w opisie do tych rzeczy. Więc no to, to nie jest. Mówię, wam Ja sobie. Tego nie, nie robię od tak, żeby sobie pogadać do kamery, no tylko to są jakieś takie użyteczne rzeczy, które no, są praktyczne, praktyczne, no nie teoretyczne, a praktyczne. Żebyśmy mieli teraz jasność, zachęcam Was do zadania mi pytania, zachęcam Was do poruszenia tematów, których widzielibyście w filmach z chęcią e, ponagrywam dla was te materiały No naprawdę, lubię to robić, więc jeżeli wy jeszcze chcecie to, no to to jest takie, wiecie, sytuacja win-win, no, obie strony na tym korzystają A widelec coś kupi bluzę, nie, bo stwierdzi, że kurwa taki kaptur podwójny nie spada pod wpływem wiatru, ale fajna rzecz, nie, więc, więc no Więc dajcie znać ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale, gdzie już mam nadzieję będę też już więcej miał pytań takich konkretnych i będę mógł wam pomóc. Trzymajcie się, miłego wieczoru bądź poranka. Nie wiem kiedy to oglądasz. Do zobaczenia, hej!